Maluje się to zazwyczaj podświadomie, no nie? I jak malujesz podświadomie, to używasz jakichś farb, takich kolorów, jakie ci się podobają. I tu nagle potem wychodzi, już na gotowo, kiedy to widzisz, o, znów jakiś taki wyszedł dziwny kolor, chociaż kolorystyka u mnie taka jest jakby mniej więcej podobna wszędzie. Tak jakby jak przejść wszystkie te obrazy, to widać, że jakby tonalnie to wszystko razem wygląda spójnie dość. Staram się, rzecz jasna, coraz jakby świadomie malować i od jakiegoś dość już dłuższego czasu udaje mi się przedstawić na obrazie to, co u mnie powstało w głowie. Ja to widzę i ono jest w realu już zrobione. Natomiast zawsze jest taka chwilka, taka troszeczkę jakby takiej niespodzianki. Zawsze jest, ponieważ wychodzisz i nagle, jakby to znaczy tak, kończysz ten obraz i widzisz, że wow, wyszło nawet jeszcze lepiej niż chciałam. <laughs> Tak, a postacie lubię, bo lubię to, bo to jest moje. Mogę powiedzieć, że kobieta to jest taka tajemnica, tratata, to można im tym można dużo, dużo powiedzieć, a tak naprawdę no po prostu kobieta jest piękna. I lubię kobiety, lubię, jak oni wyglądają, lubię oczy. I przez oczy próbuję właśnie pokazać humor, pokazać nastrój, pokazać to, co ona czuje. Przez ułożenie ust, przez ułożenie kącików oczów. Po prostu to od razu widać. A nawet jak próbuję troszeczkę rozśmieszyć swoje obrazy, jakby tak nadać pozytywnej energii czy wesołości. I tak mi wychodzi jakiś taki smutek, zaduma, takie jakieś przemyślenie. No bo jak mówię, no nie, że artysta maluje to, co u niego w duszy siedzi. Jak malujesz takie malutkie obrazy, tam taki wychodzi ci taki duduś, jakiś taki króliczek, słodka pyszczyk taki słodziutki. No to Jezus Maria, no malujesz i to sobie, o Jezu, jaki słodki, po prostu wszyscy szczęśliwi, zadowoleni, po prostu nawet sama siebie humor poprawiasz takim sposobem, no nie? Nawet do poprawienia humoru. A jak jeszcze ktoś to kupuje i z radością to kupuje i cieszy się tym zakupem, że u niego w domu coś takiego się pojawi, no to wtedy też pojawia się też taka jakby tak, to jest takie nakręcanie, no nie? To wtedy pojawia się chęć tworzyć to dalej. I nakręcanie, wiesz, jest takie, że o wow, fajnie jest, dobrze, to jeszcze coś takiego zrobię. No i tak to leci. Oprócz tego, że maluję, to jeszcze w sklepie swoim to tworzę szycie tak zwane, no nie, <laughs> można tak nazwać, to jest rękodzieło. I rękodzieło polega na tym, że to maskotki, lalki, różne zabawki, misi, nie misi, pieski, kotki, takie różne potworki. I przez to, że ja to lubię i że to ja... Szycie to jest moja druga pasja, I nawet bym powiedziała, kiedy się denerwuję, kiedy mam taką wolną chwilę, to wolę usiąść za maszynę i coś uszyć. Uspokaja mnie to, ponieważ nie muszę myśleć, ponieważ to już idzie na automacie. Ja to po prostu szyję, szyję i to po prostu mnie tam wszystkie troski wychodzą. Przez to, że kokosów nie zarabiam, przyznam się szczerze, to stać mnie na to tylko, żeby, wiesz, urlop sobie robić stricte też taki pracowity w cudzysłów. To znaczy to jest tak jakby troszeczkę żartem, ale tak naprawdę to jest po prostu, ja nie wyobrażam sobie, żeby był mój odpoczynek jakiś inny niż twórczy, ponieważ jedziemy gdzieś, po pierwsze zwiedzam nowe miasta, nowe okolice, oglądam, poznaję nowych ludzi, to też jest bardzo ważne. No i tworzymy tam wszyscy razem. A przez to najlepiej na przykład jechać na taki plener, gdzie poziom jest trochę wyższy od twojego i to ty się uczysz nowych technik, poznasz nowych ludzi, którzy coś mają do powiedzenia. I to wtedy jest super. Oni ci coś podpowiedzą. Nawet posłuchają, co ty im możesz podpowiedzieć. Także to tak w obie strony nawet działa. I to jest fantastyczne. Serdecznie wszystkich zapraszam, kogo nie zdążyłam zaprosić albo zapomniałam, za co przepraszam, bo mam dużo, dużo znajomych w Chrzanowie. Dlatego serdecznie zapraszam do Moksiru, do Galerii Sztuki Na Styku. <laughs> Tak, żeby przyjść i zobaczyć moją wystawę. No jak mnie nie chcieliście zobaczyć, to możecie zobaczyć moje obrazy. Będzie cały miesiąc. Zapraszam serdecznie.